Damian, mogłeś być bohaterem tego meczu. Najpierw strzelony karny, później niewiele zabrakło. Śledziłeś lot piłki przy tym uderzeniu?
No gdzieś patrzyłem do końca, brakło tak naprawdę niewiele. Wydaje mi się, że mogłem to jeszcze lepiej uderzyć. Wiadomo, jakby wpadła bramka, byłby zupełnie inny mecz. Natomiast no, chcę też to zobaczyć na wideo i wtedy będę mógł też więcej powiedzieć na ten temat.
Przy tym karnym były w tobie emocje?
Nie, na treningach wykonuję rzuty karne, do tego karnego podszedłem tak samo i myślę, że pewnie go wykonałem, bo patrzyłem do końca, w którą stronę rzuci się bramkarz i starałem się w drugi róg posłać piłkę.
Przyszedłeś do nas na wywiad, ciężko powłóczyłeś, można powiedzieć, nogami. Tak mocno ten mecz dał się we znaki.
No tak, myślę, że każdy z nas zostawił kupę zdrowia. Wiadomo, nie można nam odmówić walki, ambicji, zaangażowania, bo tym się cechujemy. Teraz musimy jeszcze dołożyć trochę atutów piłkarskich i myślę, że w następnych meczach będzie to jeszcze lepiej wyglądać.
Ale jeszcze wróćmy do tego spotkania. Takie tradycyjne, można powiedzieć, pytanie, czy ta przerwa związana ze zmianą bramkarza w Widzewie wytrąciła was z rytmu?
Czy ja wiem, nie chciałbym tutaj szukać jakichś z tym powiązań, natomiast no na pewno gdzieś te 10 minut, które staliśmy, zmieniło trochę obraz meczu, bo przed tą przerwą wyglądaliśmy dobrze, graliśmy agresywnie, doskakiwaliśmy do przeciwnika, przeciwnik tak naprawdę nam nie zagrażał i czy ja wiem, no widocznie po tej przerwie gdzieś to rozluźnienie się w nas wdarło i niestety straciliśmy te dwie bramki pod koniec pierwszej połowy. Na drugą połowę oczywiście wyszliśmy z takim samym zaangażowaniem, chcieliśmy odrobić straty i myślę, że do końca meczu pokazywaliśmy to, że chcemy tutaj ten mecz wygrać, a przynajmniej zremisować.
No ale trafiły się nieszczęsne kontry, bo tak trzeba powiedzieć, jak to z swojej perspektywy wyglądało.
No tak, no gdzieś te bramki, no znowu pierwszy strzał, no to wiadomo, strzał życia dostajemy, druga bramka po kontrze, trzecia również gdzieś tam po przegranej drugiej piłce. Myślę, że sobie to znowu przeanalizujemy i wtedy wyciągniemy wnioski. No zostało 7 meczów i chcemy pokazać w tych 7 meczach wszystko, co mamy najlepsze i wiadomo, o co gramy, każdy z nas sobie zdaje z tego sprawę i mocno w to wierzymy.
I właśnie chcę wiedzieć, czy czujecie po tym meczu złość, podłamanie, czy raczej chęć szybkiego grania i rewanżu?
Jeżeli mam mówić za siebie, to na pewno czuję złość, ale z drugiej strony też czuję smutek, bo wiem, jak ten mecz przebiegał. Ciężko jest po takim meczu, ale wiem, że mamy fajną grupę chłopaków i na następny mecz już będziemy przygotowani mentalnie i psychicznie i wszystko pójdzie w dobrą stronę.